Lubię karate.
Jest to turniej, który sprowadził do nas tutaj już ponad sześciuset zawodników z całej Polski. Klub istnieje już od trzech lat. Tutaj w Brzesku jesteśmy już od dwóch lat. W sekcji Brzesko mamy już tu taką swoją salę, tak zwane dojo, gdzie już trenuje około dwustu karateków i z miasta Brzeska, i z okolic. Niewątpliwie jest to jakiś mały sukces, cieszymy się z tego bardzo. Jeżeli chodzi o klub, klub również ma sekcje w różnych innych miejscowościach. Działamy na terenie Małopolski, a można powiedzieć, że Brzesko jest naszym jednym z takich głównych punktów na, na, na mapie.
Widać, że rozwija się i dyscyplina, i, i jakość tej imprezy też świadczy o tym właśnie ten dopływ osób. Natomiast generalnie jesteśmy bardzo zaangażowani w rozwój kultury fizycznej, sportu, aktywności fizycznej dzieci i młodzieży. Ja jestem bardzo szczęśliwy, dumny i mam niezwykłą wdzięczność dla tutaj klubu Qi Karate, który podjął się organizacji tak wielkiego wydarzenia, bo nie jest to łatwe. Wiemy, że chociaż mała impreza nieraz, ale ona wymaga mnóstwo zaangażowania, mnóstwo serca, mnóstwo sponsorów, środków. Potrafią to robić, robią to dobrze i czapki z głów. Ta aktywność fizyczna, zwłaszcza po okresie pandemii, po okresie wyizolowania, jest bardzo, bardzo ważna. A karate jest taką wisienką na torcie w tym wszystkim, bo to jest dyscyplina, która oczywiście tą sprawność fizyczną tutaj wzmaga, ale też wymusza tą sprawność umysłową, intelektualną, tą kulturę sportu, no i przede wszystkim dyscyplinę, której nieraz po prostu w naszej młodzieży brakuje.
Dla mnie karate to właśnie nauka pracy nad sobą, e, wielkiej pokory, e, wielkiego szacunku dla drugiego człowieka e, i takiego opanowania, skuteczności i precyzji. I myślę, że to jest bardzo potrzebne, niezależnie co ci młodzi ludzie będą później robić. To się im przyda w życiu, przyda im się to w pracy, przyda im się to w rodzinie.
No ja ostatni raz w Brzesku byłem jeszcze w latach osiemdziesiątych, także z, z przyjemnością i z ciekawością tutaj przyjechałem i cieszy mnie, że ta impreza ma taki wymiar, bo jest to naprawdę dobry poziom sportowy, ale też dobry poziom organizacyjny, jak też zaangażowanie lokalne, bo gościliśmy tutaj i posła na Sejm lokalnego, i burmistrza tej miejscowości. Myślę, że właśnie takie imprezy, które są pod patronatem Polskiego Związku, spełniają to zadanie promowania karate tam, gdzie ono jeszcze nie wykiełkowało aż tak mocno.
Ja już w kadrze jestem dwanaście lat, więc trochę czasu jednak minęło. Takie zawody y, wcześniej przed tymi na- najważniejszymi startami traktujemy również jako taki trening. Dla mnie to już jest po prostu styl życia. Y, Całe życie jestem w karate. Karate bardzo dużo dało mi, y, właśnie tak wydoroślałam, systematyczności, y, dążenia do celu, y, panowania nad emocjami, co jest bardzo ważne i dla mnie to już jest po prostu styl życia.
Mama tutaj dzielnie kibicuje swoim dzieciom, wozi ich na wszystkie treningi i na wszystkie zawody. Jestem ich takim wsparciem. To jest sport, którego nigdy wcześniej nie uprawialiśmy. To jest coś nowego zarówno dla nich, jak i dla nas. Yy, uczy ich to punktualności, samodyscypliny, yy, również takiej zdrowej rywalizacji, bo na zajęciach wszyscy są dla siebie bardzo mili, akceptują się nawzajem i myślę, że to dużo im pomoże w przyszłości.
Mistrzostwa Polski to dla zawodników to jest tak naprawdę najważniejsza impreza, bo jest to przepustka, bilet do Mistrzostw Europy. Oczywiście ona musi być później poparta pracą, e, aktywnością na tego typu turniejach, ale Mistrzostwa Polski to jest coś, co decyduje później o ich karierze, rozwoju w danym roku. Także Lublin w tym roku oprócz Mistrzostw Europy w Rimini będzie dla naszych zawodników najważniejszą imprezą.
Lubię karate.